Siemanko, a więc dalej gramy w naszą grę, jesteśmy już na tej wyspie, ale o, tu idą ludki. No i dupa, muszę się z nimi bić. Bo ten frajer... Bo ten frajer niestety poinformował ich strzelając z pistoletu. Oż ty. No jak ja nie cierpię, jak oni strzelają. Ale ci są jacyś lepsi, bo nie dość, że mają broń, to umią się dobrze nawet bronić przede mną, dobra. Mapa. Obecne położenie. Oho, to trochę będę musiał przejść. Dobra, tego nie mogę nosić, nie mogę, nie mogę. Zaraz wyjdzie, że nic nie mogę. Wezmę te zwłoki, bo mi przeszkadzają. Dobra, mamy wszystko, czego nam trzeba. Praktycznie wszystko, nie wiem, od której strony się nawet za to zabrać. Oj, spadłem. Dobra, to sobie popłyniemy tu. Tam jest jakieś... Oj! Wybrzeże. Tam stoi ziomek nawet. I chyba od tego wybrzeża należałoby zacząć. Tylko właśnie, żeby on mnie nie zobaczył. Wow. Co jest? O kurde, wieża. A, tego to naprawdę się nie postrzegałem, że tam coś takiego będzie. Dobra, mam nadzieję, że mnie tutaj nie widzą. Ziomek tamten stoi. Należałoby go zabić z jakiegoś... O właśnie. Zdychaj. Po nim, dobra, mam jednego z głowy. Ale tej wieży trochę się boję. Powolutku trzeba będzie tu przejść. Mam nadzieję, że ta wieża już nie jest dla mnie zagrożeniem. I co my tu mamy? Po cichutku, powolutku. Ja se lepiej wzroku naszego użyję. Tak będzie lepiej. Aha, dobra, tam jest. Też trzeba będzie go zabić jakoś. Dobra, wezmę sobie pyk. I dostał. Wow, nasza wieża się uaktywniła. Tylko ona strasznie mnie wkurza. Strasznie będzie nam przeszkadzać.
A teraz? Jak widzicie, te światła głupie lecą w naszym kierunku. Tak więc nie wiem. Ale dobra, idziemy dalej powolutku. Tu jest brama, ale jak widać pod napięciem. Dobra, zabijemy tamtego. O kurde, ich tu dwóch jest. Prosto w łeb. Oła. Każdy cwany. Oła, co jest? Dobra, ja tu mam broń. A, broń, dobra. Teraz niech każdy tutaj wychodzi, dostanie w łeb. No jakoś specjalnie dużo ich na razie tutaj nie ma, ale to tylko pewnie kwestia czasu. O właśnie. Zdychaj. Oła. Kretyn. Noż kurde. Ja się tak nie bawię. Nie wiem, czy to coś im robi. Oła. A teraz jeszcze wieża, no fajnie. Nie wiem, czy mi ich zabić, jak myślicie? Łapta. Zdychaj. No kurde, co jest? Dobra, zdechł. Idziemy teraz po tych. Tylko ich niestety jest tu więcej niż myślałem. Łapta. Ale to chyba leci za nich niestety. Dobra, po nich. I teraz jeszcze idziemy... Oła. Nie no, bo ta wieża. Ale jaja. To żem się wkopał. Nie wiem, czym ich zabić. Nic specjalnego tutaj nie mam. Ale downy. Wow. A ich dwóch skąd się tu wzięło? Strasznie ciężko się bić. Ała, na moście. Jeszcze jak to gówno do mnie strzela. Jak się tych downów pozbyć? Nie wiem. Łapta. Czemu nie mogę rzucać? Oła. Nie mogę tym rzucać, ale jaja. Nie wiem, co im zrobić, naprawdę. Wezmę sobie broń. Zwykły pocisk, który nic nie da. Wow. O dziwo dał, dobra. Ale alarm jest włączony. Dobrze byłoby go wyłączyć, ale tutaj niestety nie ma takiej możliwości.
Ło, chyba przestał. Tak, przestał, dobra. Więc idziemy dalej po cichutku. Trochę się boję, co nas tu czeka. Granat, dobra. No tu raczej się nie dostanę. Czyli trzeba próbować głównym wejściem. Ale główne wejście jest pod napięciem. I co ja tu mam teraz zrobić? Jak mam się tam dostać, to nie wiem. Wejście, no tak, no wejście to ja to wiem. Tylko jak się tam dostać? Kurde, ta lampa mnie wkurza, wiecie? Wejście od plaży. Tu raczej to ja nic nie zrobię. Nie wiem, idę zobaczyć, czy nie ma tam innego wejścia. Ojejku! Nasza kochana wieża nas zobaczyła oczywiście. A tam żyćka leżą. Widzi mnie dalej? Dobra, uspokoiła się. Dobra, mamy żyćka. O, tam coś jest. Nie wiem jeszcze co, ale coś tam widzę. Tak więc dałoby się tutaj powolutku iść. O! Mamy jakieś wejście. No i bardzo dobrze. Teraz powolutku do góry. No właśnie. Łoj. Weźmiemy naszą drugą moc. Nie tą. No kretynie, nie tą. Dobra, on tylko sam jest. Tak więc nie będzie z nim jakiegokolwiek problemu, mam nadzieję. Patrzcie. Pyk. I po naszym ziomeczku, dobra. Tutaj sobie mogę poszperać trochę, ale jak myślałem, że da się to otwierać, ale się niestety nie da. Tu też nic nie ma. A i to jest wejście, o właśnie, do bramy. Czyli żeśmy je wyłączyli. I niestety najprawdopodobniej muszę się wrócić, tak. Tak więc się wracamy. Co tu jest? To ja stąd przyszedłem, a tutaj? Może tutaj coś mamy? Tak, tu mamy wyłączenie innego wejścia. A nic się nie stanie oczywiście, jeśli to wyłączymy. Dobra. Tu więcej nic nie ma, czyli cofamy się.
I teraz, aby nasza lampa nas nie dostrzegła, a lampa Ladyna. Bo tu dalej nic nie ma. Dobra, lampa jest daleko, tak więc bierzemy naszą łapkę i wracamy. Oj. Teraz aby się tam dostać z powrotem. Dobra, lampkę mamy daleko, czyli możemy nawet podbiec. No i co, teraz po cichutku by się zdało tu wejść. Wejść do fortu, no to weszliśmy. Odpływ. Da się tu przejść, to lepiej dla mnie.
Is that the best you can do? You disappoint me, Martin.
Wow.
Why don't you come down and settle this man to man?
The view is nice up here.
O co chodzi?
Moving.
Don't try to act brave, you worthless.
Ktoś tam drze mordę, tylko jeszcze nie wiem kto.
If you're so strong.
Stupid!
Tu są szczury, tam jest strażnik na górze.
Let's see how you like this.
Co oni robią?
You couldn't hit me if I was standing next to you.
Kurde, ich tutaj jest trochę dużo, wiecie?
Now I'll sit for a while and consider the problem of getting into the gatehouse. I need time alone.
Martin. Ja go chyba mam zlikwidować. Ale trochę się boję w tym momencie.
Tanks in these damn things don't last long.
Kurde, idzie po schodach. O dziwo mnie nie zauważył. A tego jednego już bym mógł zabić w sumie. Co on tam trzyma? A właśnie, on trzyma tą taką dziwną... Pyk. I teraz jego postać sobie ukryjemy. Pyk. Dobra, kto tu jeszcze jest? Tu są strażnicy na górze. Czyli nic takiego.
Think you'll get your own squad after what happened last night?
Nie wiem nawet, od której strony tam się zabrać.
Indeed, I believe so.
Nie wiem, idę. Oj, tu strażnik. Jejku. Na szczęście mnie nie widział. Idziemy może odpływem tam dojdziemy. Tylko tutaj po cichutku, powolutku. Bym go zabił, ale w sumie po co?
Huh?
Po cichutku, patrzcie, patrzcie, patrzcie. I nie macie. Dobra, sprawdzimy ten odpływ. Czy tam w ogóle takowy jest.
Stupid rats.
O kurde.
Plague.
Dobra, poszedł. Nie wiem, może tędy gdzieś dojdziemy. Tu jest tylko jeden, więc możemy go spokojnie dziabnąć.
Nie wiem, czy to jest ten odpływ, czy też nie. Ale sprawdzimy. No i ciekawe, czy tam się teraz będziemy mogli do niego dostać. Tylko tutaj słyszę jakieś zombie. Co to jest? Runa. O. Ale na razie jej nie użyjemy. Dobra, idziemy tym odpływem. Zobaczymy, czy gdzieś dojdziemy. Wow, patrzcie, ile ich jest. Nawet nie wiem, jak wyjść, żeby mnie nie spostrzegli.
I wish I'd said goodbye to my kids, but I didn't know.
Dobra. Klucz elektryczny, nie wiem do czego.
I thought we'd already won.
I still say his lordship was right to try for the girl. The Admiral was just faster.
Jak teraz tam wyjść?
His lordship's landed us right in the shit now.
You're right there. Admiral up top, Martin at the gates, and us in the middle.
Kurde, nie wiem jak... A tu są schody, Boże.
And our man's wounded.
Czyli po cichu.
Shut your mouths, both of you. We're Pendleton's men. Live or die, we're going to act like
Kurde, ile ich tu jest, przecież jak oni tu zejdą. Na szczęście tutaj nie zeszli, tylko poszli wyżej sobie. Ale tylko jeden. A dwóch o dziwo zostało. Kurde, jak się nimi teraz zająć? Jeden tu stoi jak baran. W sumie nawet chyba się nie muszę nimi zajmować. Idę po cichu. Ajajaj, na samą górę.
The alderman. That bastard's done me in. I should have killed them all when I had the chance.
Ciekawe, czy ktoś mnie zobaczy.
Don't say that, my lord.
Tu nikogo nie ma.
Brothers, now me. It's my own fault.
Dobra, teraz sobie zeskoczymy.
And now Cousin Celia's going to inherit. That's the worst of it.
Aż się boję, wiecie? Już tak daleko jestem.
They're a decent capital. A little slow on the draw yesterday, I have to say.
Tak daleko jestem i boję się, że coś zepsuję. A znając życie, to tak będzie.
But decent.
Yes, my lord. Sorry, my lord.
Tu jest tylko jeden, ale laga jeszcze miałem. Kurde. A już się uruchamiała. Więc trzeba to wyłączyć. Kluczem.
Oh, I'll find you.
Wow, udało mi się przerobić to. Nie wiem, czy to już wszystko. Zrobiłem im coś? Patrzcie, chyba już ich nie ma. Pozabijało ich, <laughs> hahaha. Dobra, teraz by trzeba było naszą mocą wejść tutaj i sprawdzić. O kurde, ktoś tu jest jednak. Ale poszedł, dobra. Oj, uwaga. Jeszcze tu idzie, cholera jasna.
Sio stąd.
Someone there?
Dobra, udało się po cichu na szczęście to zrobić. Ale jego zwłoki się tu gibają. Nie wiem, jak tam wejść nawet. Tutaj bokiem. Klucz do windy, no właśnie, brakuje mi klucza do windy. Patrzcie, ile już przeszedłem. Ciekawe, jak ja go teraz zdobędę. Mam nadzieję, że nie będę musiał się gdzieś cofać. Powolutku, po cichutku idziemy wyżej. Kurde, brakuje zaraz nam schodów. O. Ale mogę wejść do windy w inny sposób. No właśnie. Co jest? Patrzcie, nie o, myślałem, że już nie mogę spaść. Dobra. I używamy. Uda się do latarni Borsa. Tak więc udajemy. Cel unieszkodliwiony. Jak to? Nie wiem, o co chodzi. Latarnia. Dojeżdżamy na samą górę. Wejść do latarni. Patrzcie, jak jestem wysoko. Wow. Normalnie bardzo, bardzo wysoko. Fajnie się umiejscowił tutaj. Dadam, kochanie, wróciłem. Dobra, ja sobie teraz zapisuję i to będzie chyba taka końcówka, bo już trochę nawet to nagrywam, tak więc do zobaczenia za chwilę. Cześć!